Cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki i dzisiaj kręcimy się nadal wokół uniwersum The LEGO Batman Movie i przyjrzymy się trzem książeczkom ze stajni Ameet. Nieprzypadkowo robimy to na jednym materiale, dlatego że każda z tych trzech pozycji jest pisana jakby z perspektywy któregoś z głównych bohaterów i mam wrażenie, że to jest największa siła tych trzech pozycji. Tutaj oczywiście Jestem Batgirl, to Barbara Gordon i jej fragment historii. Robin na ratunek to oczywiście perypetie Dicka Graysona, no i Batman radzi, jak być fajnym. Tutaj już sam tytuł nam wskazuje, kto gra pierwsze skrzypce i kto będzie nam właśnie radził. Najpierw zajmiemy się krótkim omówieniem tych dwóch cieńszych książeczek, 32 strony, za około 14 zł z tego co się orientowałem, ale i taniej możemy je dorwać. To są takie opowiadanka, gdzieś tam bogato nadziane takimi kadrami filmowymi gdzieś tam. No a tutaj już mamy coś grubszego, coś co niejako przypomina mi Księgę Monstroxa, Księgę Potworów, gdzie mamy dużo więcej treści, piękne też ilustracje, dobry, gruby papier, ale po kolei czekajcie na recenzję, czekajcie na krótki przegląd. Słuchajcie też uważnie, bo plotki głoszą, że gdzieś tam pojawi się konkursik na wygranie właśnie tej pozycji. Także zapraszam. To jest dobra okazja jeszcze na powrót do Batmana, do tej animacji, gdyż ona właśnie niedawno ukazała się też na DVD, na Blu-ray, więc możemy sobie ze spokojem to legalnie zakupić, no i odtwarzać w nieskończoność, dopóki nam się płyta oczywiście nie zniszczy. No i tak jak mówiłem, 32 strony, krótkie opowiadanko, dużo fantastycznych grafik, kadrów filmowych, pięknie to, moi drodzy, wygląda. Też plusem tych wydawnictw jest fakt, że z tyłu mamy oczywiście taką stronę z naklejkami. Nie jest ich może dużo, ale są jak najbardziej ok. Przyjrzyjmy się jeszcze drugiemu kompletowi naklejek. O, tutaj mamy więcej niemilców zdecydowanie. No i co? Tak jak już wspominałem, są to jakby takie pamiętniczki dwóch tych postaci. Tutaj Dick Grayson oczywiście w centrum jest ta jego samotność. No i ten pierwszy kontakt z Batmanem, z Bruce'em Wayne'em. Jest troszkę humoru, no bo wiecie, Dick nie do końca zajarzył, że Batman i Bruce Wayne to jest jedna postać, no więc nawet się uśmiechnąłem gdzieś tam pod nosem, czytając to opowiadanie, przypominając sobie fabułę filmu. No a tutaj Jeżeli chodzi o ten dzienniczek, pamiętnik Barbary Gordon, mamy historię o tym, jak właśnie ta bohaterka próbowała nakłonić Batmana do współpracy. Jest w zasadzie wszystko to, co w filmie, tylko tak jak mówiłem, wycięte są te fragmenty historii, opowiadane z perspektywy właśnie niekoniecznie tego naszego pierwszoplanowego Gacka. I to jest właśnie coś interesującego. Są też takie naprawdę tycie, tycie jakieś tam szczegółki, okruszki, których w filmie, że tak powiem, nie doświadczyliśmy, nie obejrzeliśmy i żeby nie być gołosłownym, w Robin na ratunek pojawia się informacja, jak właśnie Dick Grayson trafił do willi, do tej posiadłości, no właśnie Bruce'a Wayne'a, bo to, o ile dobrze pamiętam, nie zostało wyjaśnione, tylko on tak nagle gdzieś tam zaczął się kręcić po tej posiadłości, zaczął znajdować właśnie ukryte kamery i na końcu tą grotę Batmana. Tak więc to jest coś dla koneserów, szczególnie jeżeli bardzo lubicie którąś z tych postaci, podejrzewam, że opowiadanko Wam się bardzo mocno spodoba. A jesteśmy gdzieś w środku filmiku, dlatego ogłośmy sobie konkurs, żeby właśnie wynagrodzić tych, którzy no, uważnie słuchają tych materiałów. Więc, żeby wylosować jeden taki egzemplarzyk, Batman radzi jak być fajnym, plus oczywiście wlepki ode mnie, plus jeszcze pakiet jakichś dodatków, musicie w komentarzu pod tym filmem odpowiedzieć na jedno pytanie. Którego bohatera z The LEGO Batman Movie najbardziej polubiliście i dlaczego? W losowaniu biorą udział tylko takie dosyć fajne, kreatywne odpowiedzi, a więc takie, które mają przynajmniej 3 zdanka. No i czekam na Wasze odpowiedzi do czwartku, do godziny 19, bo później, no tak jak wiecie, drukuję sobie Wasze ksywki, żeby móc zamieszać w swojej misce konkursowej i wyłonić zwycięzcę. Możemy się tak umówić? Chyba możemy. Losowanie jest zawsze najsprawiedliwsze. No ale postarajcie się też, żeby te Wasze odpowiedzi były fajne, żeby mi się po prostu je miło czytało. Sprawę konkursu mamy załatwioną. Losowanie oczywiście na moim kanale. Wyniki zostaną ogłoszone 14 lipca w piątek, a my przyjrzyjmy się no właśnie głównej nagrodzie tutaj, bohaterowi głównemu naszego dzisiejszego filmiku. Ja tutaj pozaznaczałem sobie niektóre strony, dlatego okładka mi delikatnie odstaje. Okładka, mili moi, twarda, sam papier też porządny, pięknie pachnący. No i nie mogę uciec od skojarzeń właśnie z Księgą Monstroxa, z Księgą Potworów, bo to jest podobny kaliber. Cenowo też dosyć analogicznie, no czyli około 30 zł.
Trzeba wyłożyć na tą właśnie pozycję książeczkę, chociaż w internecie też znalazłem oferty, że można sobie dużo taniej ją nabyć, także nie jest tak źle. No i przyjrzyjmy się spisowi treści, żebyście wiedzieli, jakie tematy są poruszane. Jeżeli miałbym tak scharakteryzować tą książeczkę w jednym zdaniu, to jest to taki jakby trening personalny dla najmłodszych, gdzie Batman radzi nam po prostu, żebyśmy sami siebie zaakceptowali, no i po prostu docenili też swoich przyjaciół. Ja oczywiście pod tymi wartościami jak najbardziej się podpisuję. No i pod całą tą gburowatością Batmana, tym humorem takim znanym z animacji, właśnie te pozytywne wartości, dobra energia jest widoczna, także super sprawa. Są też oczywiście nawiązania do tego uniwersum znanego ze srebrnego ekranu i tutaj mamy na przykład przedstawienie głównych antagonistów z jakimiś humorystycznymi komentarzami. Zobaczcie. Mr. Freeze mówi: wszystko zamrażam, podczas gdy Gacek tutaj z okienka nam puentuje, gdy walczy się z superprzestępcami, warto ubrać się na cebulkę. Świetna, świetna rzecz. Jeden z mocniejszych momentów tej książki. No, może mam troszkę tylko żal, że te gadżety, pojazdy potraktowano nieco po macoszemu. No widzicie, tutaj mamy takie przykładowe strony właśnie z omówieniem gadżetów. Mam wrażenie, że można to było jeszcze, powiedzmy, o tej kotwiczce, o innych rzeczach troszkę więcej nam opisać. Byłoby chyba ciekawiej. No zobaczcie, jest dosyć dużo wolnego miejsca, no ale jak w każdej książce zdarzają się mocniejsze i słabsze fragmenty. No, dla fanów kinowego Batmana będzie tutaj sporo dobroci, bo często mamy jakieś ważne cytaty gdzieś tam przedstawione. No, charakterystyczną rzeczą dla tej książki jest fakt, że mamy tutaj zdecydowanie więcej obrazów aniżeli treści. Nierzadko ogranicza się tekst do jakiegoś właśnie nagłówka, krótkiego fragmentu, a większość kartek, większość stron jest zapełniona pięknymi kadrami, pięknymi grafikami, obrazami. No cóż, niektórzy powiedzą, że to jest plus, niektórzy, że minus. Mi się akurat to podoba, no gdyż ładnie możemy doświadczyć jeszcze raz jakby tego całego smaczku otoczki związanej z filmem. I to by było mniej więcej wszystko. Nie chcę też przedłużać tej recenzji. Możecie sobie to oczywiście przejrzeć gdzieś tam w jakimś salonie prasowym, w Empiku, właśnie w lepszych księgarniach. Podoba mi się właśnie ta pozytywna energia gdzieś tam z tej książeczki się wyłaniająca.
Tak jak mówię, stosunkowo mało treści, dużo pięknych obrazów, co sprawia, że nawet najmłodsi będą się świetnie bawić. No i ja polecam takie pozytywne wydawnictwa. Mam nadzieję, że będziecie brać udział w moim konkursie, bo pozycja jest jak najbardziej godna, żeby ją umieścić w swojej biblioteczce. No i do zobaczenia w kolejnych dniach, w kolejnych materiałach. Hej!